Moi drodzy, dzisiaj trochę nietypowo widzicie, że otoczenie jest inne, a to dlatego, że jestem na wakacjach, krótko mówiąc. Natomiast pojawił się problem, pojawiło się sporo pytań dotyczących odwołań od wyniku egzaminu maturalnego. Pomyślałem sobie, że wrzucę ten film. Co zrobić w sytuacji, jeżeli podejrzewacie, że z waszym wynikiem coś jest nie tak? Czy jest jakieś rozwiązanie? Jest. Co trzeba zrobić? No najpierw oczywiście napić się łyk ożywczej kawusi. Zawsze tak przecież robimy. I już tłumaczę. Sprawa podstawowa, fundamentalna to kwestia dwóch różnych pojęć. Słuchajcie, czym innym jest wgląd do waszej pracy, do którego wszyscy macie prawo, czym innym jest wniosek o ponowną ocenę waszej pracy, do czego też macie prawo, tylko nie zawsze warto jest to robić. Pozwólcie, że dzisiaj wytłumaczę wam to i pokażę procedury, które warto znać. Pierwsza kwestia. Czy warto wynosić o wgląd do swojej pracy? Warto. Nic was to nie kosztuje, nie ponoście żadnego ryzyka, to jest wasze niezbywalne prawo. Egzaminatorzy nie są nieomylni, to są tylko ludzie. Czasami popełniają błędy, czasami popełniają ogromne błędy, a czasami oceniają tak, jak trzeba. Macie prawo do tego, żeby wnioskować do właściwej terytorialnie okręgowej komisji egzaminacyjnej, przyjechać do jej siedziby i obejrzeć swoją pracę albo swoje prace. W zależności od wyniku tego, co zobaczycie, wniosków, jakie wyciągniecie, możecie składać wniosek o ponowną ocenę pracy, ale nie musicie tego robić. Tak więc wglądy do niczego nie zobowiązują, ale dają wam pewną szansę. Opowiem wam teraz o procedurach wglądów, jak złożyć taki wniosek i przede wszystkim jak zachowywać się w momencie, kiedy już znajdziecie się w sali z waszą pracą. A w drugiej części filmu króciutko o tym, co zrobić, jeżeli postanowicie, że będziecie odwoływać się od wyniku i będziecie wnosić o ponowną ocenę waszej pracy. Centralna Komisja Egzaminacyjna opracowała taki, takie krótkie zasady wglądów.
Pamiętajcie, do czego macie prawo. Macie prawo do wglądu do sprawdzonej i ocenionej swojej pracy egzaminacyjnej w miejscu i w czasie wskazanym przez dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w ciągu sześciu miesięcy od dnia wydania przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, czyli O K E, świadectw dojrzałości, aneksów zaświadczeń. Czyli popatrzcie, ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego otrzymaliście wasze prace, macie od tego miejsca, od tego momentu pół roku do dokonania wglądu. Punkt drugi tych zasad jest arcyważny. Nie dopuszcza się możliwości dokonywania wglądu przez pełnomocnika lub z udziałem pełnomocnika albo innej osoby wskazanej przez zdającego. Co to oznacza, moi drodzy? To oznacza, że tylko wy możecie zajrzeć do swojej pracy. Nie możecie przyjść z rodzicami, nie możecie przyjść z zaprzyjaźnionym nauczycielem, nie możecie też przyjść z adwokatem. Nie martwcie się, jest prosta metoda, jak temu zaradzić. To w dalszej części przy omawianiu kolejnych punktów, jak z tego wybrnąć, bo to nie jest wcale duża przeszkoda. Przychodzicie sami oczywiście, ale co dalej? Najpierw trzeba złożyć wniosek o wgląd, że chcecie do swojej pracy zajrzeć. Ten wniosek składa się do dyrektora właściwej okręgowej komisji egzaminacyjnej. Cała Polska została podzielona dwadzieścia kilka lat temu na osiem okręgowych komisji egzaminacyjnych. Sprawdzacie, do której okręgowej komisji egzaminacyjnej należycie, że Poznań, Kraków, coś jeszcze innego, mamy ich osiem. I do dyrektora tej okręgowej komisji składacie wniosek. Dobra wiadomość jest taka, ten wniosek możecie złożyć osobiście, możecie złożyć przez osobę występującą w waszym imieniu, możecie przesłać drogą elektroniczną, możecie do tego wykorzystać Z I U, <laughs> przypominam, że Z I U to jest właśnie ten zintegrowany interfejs użytkownika S I O, ale też możecie faksem, możecie pocztą tradycyjną na zasadach wskazanych przez O K E. Do tego jest stosowny załącznik przygotowany, dwadzieścia pięć A się to nazywa. Macie taki formularz dwadzieścia pięć A, ale możecie wniosek o wgląd złożyć również w innej formie, drogą listową, mailem. Ważne, żebyście wskazali w tym wniosku wasze imię i nazwisko, PESEL, dane teleadresowe, to jest bardzo ważne, adres pocztowy, adres e-mail, numer telefonu kontaktowego. Oni się będą z wami musieli skontaktować, w związku z tym im lepsze, im bardziej precyzyjne dane podacie, tym łatwiej się będzie im z wami skontaktować. No i oczywiście oprócz imienia, nazwiska, PESEL-u, danych teleadresowych, przedmiot i poziom egzaminu, którego wgląd dotyczy. Wnioski o wgląd są przyjmowane, rozpatrywane, tak jak powiedziałem, zgodnie z kolejnością wpływu od ósmego lipca. Dyrektor Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w ciągu nie więcej niż pięciu dni roboczych od otrzymania wniosku o wgląd wyznacza termin, dzień albo godzinę. W tym dniu, o tej godzinie musicie się stawić w Okręgowej Komisji i macie wtedy prawo do wglądu. Ten termin, jeżeli wam bardzo nie pasuje, możecie zmienić w porozumieniu z dyrektorem O K E, ale to jest wasz interes, żebyście zrobili to w miarę szybko, w miarę sprawnie. Nie zwraca Okręgowa Komisja kosztów podróży. Okej, dobra, czyli tak, danego dnia o określonej godzinie stawiacie się Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, przynosicie ze sobą dokument potwierdzający tożsamość. No bardzo ważne, wpuszczą was tylko jeżeli potwierdzą waszą tożsamość. Wchodzicie sami i wasza praca będzie wam udostępniona w takiej formie, w jakiej została przez was przekazana do oceny i potem oceniona przez egzaminatora. Przed udostępnieniem pracy do wglądu zabezpiecza się dane osobowe egzaminatora przed nieuprawnionym ujawnieniem, czyli wy nie wiecie, kto was oceniał, nie zobaczycie podpisu egzaminatora, nie martwicie się. Czas trwania wglądu nie krótszy niż trzydzieści minut. Mniej więcej trzydzieści minut wyznaczają dyrektorzy O K E, może to być troszkę dłużej. Ten czas na wasz wniosek może być wydłużony, ale słuchajcie, nie potrzebujecie więcej czasu. Dlaczego? Za chwilę o tym opowiem. Kto jest obecny podczas wglądu? Jesteście wy, ale nie jesteście w tym pomieszczeniu, gdzie dokonujecie wglądu sami. Będzie przy was obecny pracownik Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Podczas dokonywania tego wglądu macie możliwość zapoznania się z zasadami oceniania rozwiązań zadań, czyli z tymi broszurkami z ocenią zadań. Po sprawdzeniu danych osobowych absolwenta Osoba z okręgowej komisji upewni się, czy zapoznaliście się z procedurami wglądu, przekazuje wam niezbędne informacje i wy podpisujecie, że zapoznaliście się. Jak na razie, myślę, wszystko jest jasne. I teraz, proszę Państwa, bardzo ważna sprawa. Kiedy dokonujecie wglądu, nie możecie kserować pracy egzaminacyjnej. Nie ma możliwości ksera. Ale, uwaga, uwaga, jedzie to ranagan. Najważniejsza informacja. Macie możliwość korzystania z aparatu fotograficznego, który jest integralną częścią urządzenia telekomunikacyjnego, na przykład telefonu komórkowego. Przekładając to na nasz język, macie prawo mieć telefon komórkowy i macie prawo wykonywać zdjęcia. Macie też prawo do sporządzania notatek. Dostaniecie kartkę formatu A cztery, dostaniecie długopis, będziecie sobie mogli robić notatkę. Możecie nawet podczas wglądu już zgłaszać zastrzeżenia. Ale teraz posłuchajcie mojej rady. Jest ona następująca. Skorzystajcie z możliwości wykonywania zdjęć aparatem. Sfotografujcie każdą stronę waszej pracy. Podkreślam, każdą stronę, od pierwszej do ostatniej, ze szczególnym uwzględnieniem wszystkich zapisanych stron przez was i przez egzaminatora z tą tabelką, gdzie jest punktacja. Jeszcze raz, drukowanymi literami mówię. Dokładnie, wyraźnie fotografujecie każdą stronę. Każdą kartkę dokładnie, całą fotografujecie. Dlaczego? Ponieważ po zakończeniu wglądu, kiedy już zostaniecie wypuszczeni, macie dwa dni robocze, dwa dni na ewentualne zwrócenie się do C K S z wnioskiem o weryfikację sumy punktów. To jest ważna sprawa. W czasie tych dwóch dni znajdźcie osobę zaufaną, nauczycielkę, nauczyciela przedmiotu, który jest w waszym zainteresowaniu. Przejrzyjcie dokładnie, linijka po linijce waszą pracę i jeżeli dojdziecie do wniosku, że z punktacją jest coś nie tak, że egzaminator się pomylił, że jest jakiś błąd, nie policzono wam jakichś punktów, W przeciągu dwóch dni roboczych od dnia dokonania wglądu zwracacie się z wnioskiem o weryfikację liczby punktów. Ten wniosek składacie osobiście lub przez osobę występującą w waszym imieniu, przesyłacie drogą elektroniczną, w tym z wykorzystaniem Z I U, pocztą tradycyjną. I to jest osobny załącznik dwadzieścia pięć B. Jest on ważny i za chwilę go wam pokażę. Weryfikacji sumy punktów Okręgowa Komisja dokona w terminie siedmiu dni od otrzymania wniosku, jeżeli zgodzą się, że są jakieś błędy, na przykład w sumowaniu liczby punktów, no to już bardzo szybko otrzymujecie informację. Jeżeli macie zastrzeżenia natury merytorycznej, oczywiście będzie to oceniał inny egzaminator z danego przedmiotu, inny niż ten, który oceniał waszą pracę. I w terminie czternastu dni, czternastu dni od otrzymania wniosku dyrektor Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej informuje pisemnie, listem albo mailem, albo faksem was o wyniku weryfikacji sumy punktów. Jeżeli zostanie ona podwyższona, dostajecie świadectwo. Jeżeli wcześniej nie dostaliście tego świadectwa, bo oblaliście, albo dostajecie aneks do świadectwa, jeżeli podwyższycie liczbę punktów. Nigdzie nie ma mowy o obniżeniu liczby punktów. Możecie na tym tylko wygrać. I teraz, moi mili, dostaniecie ode mnie informację, jak wygląda ten słynny załącznik dwadzieścia pięć B, czyli ten załącznik, z którym zwracacie się o weryfikację punktów. Już go wam udostępniam, proszę bardzo, przed wami. Teraz pamiętajcie, że każda okręgowa komisja egzaminacyjna ma trochę inny ten załącznik. Ja tutaj wziąłem poznański, bo jest, uważam, bardzo porządnie zrobiony. Popatrzcie, załącznik tutaj jest do egzaminu maturalnego dwadzieścia trzy, to jest wasz egzamin maturalny. Ci, którzy pisali w starej formule, mają egzamin maturalny piętnaście. dwadzieścia trzy to jest od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, egzamin maturalny piętnaście to jest oczywiście dwa tysiące piętnasty rok. Wypełnij ten formularz, jeżeli po wglądzie do pracy egzaminacyjnej chcesz wnieść o sprawdzenie pracy przez innego egzaminatora, czyli po prostu jeżeli wnosisz o ponowne Sprawdzenie swojej pracy. Wypełnij drukowanymi literami komputerowo i złóż do dyrektora właściwej komisji egzaminacyjnej w terminie najpóźniej dwóch dni od daty dokonania wglądu. To jest to, o czym Wam już powiedziałem. Możecie przesłać drogą elektroniczną w formie skanu załączonego do e-maila, faksem lub możecie to złożyć, jeżeli macie blisko, osobiście w siedzibie Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Miejscowość, data do dyrektora i tutaj nazwa komisji egzaminacyjnej, na przykład O K E Poznań, O K E Kraków. Dane osoby, która składa wniosek, czyli wasze. Ważne, adres korespondencyjny, numer telefonu, e-mail, wyraźnie to wpiszcie. Wskazanie arkuszy egzaminacyjnych do wglądu. Tutaj jest możliwość wskazania dwóch arkuszy w formule dwa tysiące dwadzieścia trzy najczęściej, prawda, bo temu poświęcony jest mój kanał, ale też być może w formule dwa tysiące piętnaście. Jaki przedmiot, na jakim poziomie, szczegóły wniosku. Tutaj trzeba pamiętać, że powinniście uzasadnić merytorycznie i wskazać numery zadań, które mają zostać zweryfikowane. Wpisujcie te, które budzą wasze wątpliwości, wpisujcie jak najwięcej, jeżeli dużo budzi waszą wątpliwość. Z języka polskiego pamiętajcie, żeby wskazać wszystkie obszary i kompetencje literackie i kulturowe, i język, i kompozycję, po, ponieważ te obszary właśnie będą sprawdzane. Nie ma dużo miejsca na uzasadnienie, w związku z tym lakonicznie, ale wyraźnie wnieście, że macie wątpliwości co do oceny. Podpisujecie się i ten wniosek składacie, przypominam, macie dwa dni po wglądzie. Reasumując to, co powiedziałem, wszystko i pijąc ostatni łyk dzisiaj kawy. Po pierwsze, warto składać wnioski i warto zaglądać do swoich prac. Ja mocno trzymam kciuki za to, żeby te wasze wglądy się powiodły. Nic was to nie kosztuje, nic nie ryzykujecie, możecie zajrzeć do waszych prac. Pracę dokładnie fotografujcie. Bardzo ważna kwestia. Jeżeli po sfotografowaniu waszych prac i skonsultowaniu się z osobą zaufaną dojdziecie do wniosku, że powinniście mieć więcej punktów, piszcie wniosek o ponowne sprawdzenie waszej pracy i weryfikację liczby punktów na formularzu tym załącznik dwadzieścia pięć B.
Odwołujcie się, podnoście wyniki i cieszcie się dobrymi rezultatami. Dziękuję Wam bardzo, trzymam za Was kciuki, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, czołem, cześć.